Cześć, witajcie. Dzisiaj wam pokażę, jak naprawić taki jeden błąd, który występuje, e, taki właśnie to błąd zero x c zero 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 siedem b. Mm, To jest tak, to jest taki sam błąd jak wcześniejsze błędy, które tam miałem taki poradnik właśnie jeden, jak naprawić taki błąd właśnie z M S C V P, chyba coś takiego. I tam jeszcze jakieś różne, i to jest taki sam błąd, y, który można naprawić tym samym sposobem, w sumie jednym, bo trzeba uaktualnić e, właśnie taki o, ten Visual C plus plus dwa tysiące piętnaście. Ym, To są takie właśnie, to jest taki jakby mm, taki sterownik, można powiedzieć, y, potrzebny właśnie do takich, y, do rzeczy. W ogóle tutaj trzeba go uaktualnić y, co jakiś czas, żeby wszystko właśnie poprawnie, poprawnie działało. I właśnie taki właśnie ten Visual C plus plus trzeba po prostu pobrać i zainstalować. Ja jak zwykle tego nie będę robił, ponieważ mm, na razie nie mam takiego problemu, ale kiedyś miałem właśnie, tak więc już wiem, jak to zrobić. Mówię, ten, to jest ten sam błąd, tak jakby to jest te same rozwiąza-, rozwiązanie tego błędu, co w poprzednich, w poprze-, poprzednim moim poradniku właśnie z tymi błędami, to, to samo jest praktycznie. No i tyle, w sumie trzeba tylko to pobrać, czy oczywiście link będzie podany w opisie do, do tego sterownika, no i tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.